Halo, halo, dzień dobry. Witam w kolejnym odcineczku. Ja się nazywam Zyragon. A oto kolejny film z serii Cities:Skylines. I jak widać, e, pomiędzy nagraniami osiągnąłem dziesięć tysięcy obywateli. I w międzyczasie zbudowałem, a raczej e, rozbudowałem górniczą dolinę. Tutaj dostawiłem parę uliczek. A tutaj, moi drodzy, rozpocząłem rozbudowę i modernizację dzielnicy rolniczej, którą nazwałem dumnie Kranuwa. Dlaczego Kranuwa? Dlatego, że jest pewne stare, dobre, znane polskie porzekadło. Życie jest jak kaloryfer, ale jeszcze nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że to wszystko wyjaśniło. A więc, e, jak zauważyłem, ogromna rzesza ludzi mknie w stronę głównego miasta z tego to przystanku. Jak widać, przystanek jest zapełniony mocno, jest zapełniony fest. Już nie wspominam o tym przystanku, który tutaj gdzieś powinien być, a go nie ma. O, panie! I właśnie dlatego przyszła pora na zmodernizowanie naszych traktów. Patrzcie, to teraz wygląda, jakby to były takie dwa rywalizujące ze sobą miasta. Z tym, że jedno ma fosa, drugie nie. I z jakiegoś powodu tutaj fosy też nie ma. Ale to jest kwestia czasu. Dawać mi fosę. Ja chcę tutaj fosę. Fosa. No i to będzie fosa. A reszta to już historia. Okej, a więc... E, tak. Przyszła pora na modernizację tego to miasta. Zaczniemy może od początku. Podstawą, jak wiadomo, jest edukacja, bo bez edukacji nie zapełnimy, mm, nie zapełnimy wolnych stanowisk pracy w McDonaldzie. Dlatego wybuduję sobie uniwersytet w mniej lub bardziej dogodnym miejscu. To bym w sumie wybudował o tutaj, proszę Państwa, może tutaj, a może tutaj. No, tu, o ja, fajnie tu, fajnie tu jest, fajnie tu jest. Fajne, zmodernizowane miejsce. Tylko ja bym szczerze walnął ten uniwersytet gdzieś w środku miasta, wyburzając przy tym połowę budynków. A to jest przecież gdzieś mniejsza wersja. O, no i proszę. Wyburzę, przez, wyburzę w ten sposób mniej budynków. Dlaczego o tym nie pomyśleli inni? Co ci ulica przeszkadza? Co ci przeszkadza ulica?
No, teraz przestała. Okej. Cyk. Uniwerek. I teraz bardzo ważna rzecz. Mianowicie rozbudowa dróg. Dróg. Ja będę już powoli inwestował w linie tramwajowe, ale najpierw rozbuduję to tutaj. Leśnica. No dotąd mniej więcej. Teraz tak. Tu, tu, tu. No. No i będzie. Mm, tak. Ym, ja już tutaj sobie pozwolę powoli zabudować właśnie naszą nową, nowo wybudowaną dzielnicę. To jest droga z pewnej paczki dróg, która pozwala właśnie na wybudowanie czterech linii tramwajowych, przez co będzie nam łatwiej o wiele z budowaniem przystanków. Okej. Tutaj wzdłuż głównej drogi będzie gęsta zabudowa, cyk, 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 bum, cyk, cyk, tralalala, srutututu, bum, bum, bum. Mm, jak stoimy z wykształceniem? Tu, tu, tu. I wybuduję sobie jeszcze tutaj jedną podstawówkę. Tuż przy głównej drodze. Jak ze szkołą średnią? No tak średnio, tak średnio bym powiedział. Przydałoby się dostawić jeszcze jedną. Ja szkołę średnią dostawię sobie o tutaj. No i proszę. Odpauzujemy grę. Szkoła działa. I teraz tak. Wystarczająco miejsca. Wystarczająco miejsca, no i spoko. Co by tu się jeszcze przydało? Czy mamy... Nie, nie mamy krematorium. Usługi e, lekarskie. Mm. Straż pożarna. Policja. No dobra. Nie pozostaje mi w tym momencie nic innego, jak wybudować naszą piękną zatokę tramwajową. Zajezdnię znaczy się tramwajową. Gdzie by ją tutaj postawić? W sumie chyba nie będę zbyt oryginalny w tym momencie, co? Jak zajęte miejsce. A. No cóż. A zbuduję sobie zajezdnię od tutaj na terenach przemysłowych. I co teraz? Hejterzy. Zatkało kakao? Ha, ha, ha. Okej. Mm. Którą drogę ja tutaj chciałem mieć? Chyba to była ta. Mam nadzieję.
No nie, budynki mi znikną z głównej drogi. No przykro mi, trzeba się pożegnać. Co to ma znaczyć? Aha. Okej. To było dziwne. Hmm. No i lecimy tędy, cyk, cyk, cyk. Z jakiegoś powodu budynki stojące przy ulicy o tej szerokości, dokładnie o takiej szerokości, są burzone, kiedy upgrade'ujemy tą drogę do poziomu drogi o dokładnie takiej samej szerokości. Jaki tu ma sens, proszę państwa? Gdzie tu jest logika? Odpowiedzcie mi, hejterzy, gdzie tu jest logika? Tylko hejtować byście chcieli. Hehe. O, dobra, w sumie tutaj by się przydało coś takiego. Dzięki czemu nasi biedni studenci wychodzący ze szkoły, czekający na autobus, będą mieli duży wybór, jeśli chodzi o tramwaje. Tylko gorzej z korkiem. Ale kogo to obchodzi? <laughs> Te, mnie w przyszłości. Mod, którego używam, ma to do siebie, że właśnie mogę w ten oto sposób up- upgrade'ować drogi. I mogę tak wybudować sobie coś takiego. Mogę wybudować sobie coś takiego. Mogę coś takiego. Mogę nawet tutaj, kurde bele, tunel postawić sobie for whatever reason. A mogę też coś takiego. No i może coś takiego. Nie. Nie, definitywnie nie. No przykro mi państwo, ale wybudowaliście swoje budynki, domy usługowe o parę milimetrów zbyt blisko moich linii tramwajowych. Musicie zostać usunięci. Przykro mi. Takie życie. I żeby dopełnić naszego magicznego kręgu magicznego, który jest magiczny, jak pewnie wiecie, będzie trzeba zupgrade'ować drogi również tutaj. I z jakiegoś to powodu usunie trasę rowerową, która szła pod mostem. No trudno, no nie będzie rowerów tym razem. O, a teraz nagle jestem w stanie wybudować e, te mosty. No i cóż mogę dalej powiedzieć? No przykro mi, ale tutaj państwo wybudowali się zbyt blisko drogi, która jak widać no jest najzwyczajniej w świecie jednopasmówką, no więc no przykro mi, wasze domy też muszą iść kaput. Do widzenia, bye bye. Although, although, mogę teoretycznie przeprowadzić linię tramwajową tędy.
Tylko będę musiał wtedy zniszczyć tą szkołę podstawową. Średnią, średnią, o. No to średnio bym powiedział, no tak średnio. Yy, a, tu sobie przesunę. A co mi tam? No i proszę. Strasznie tutaj dużo widzę przystanków zostanie poprzesuwanych. Ale spoko, spoko, zaraz autobusy sobie ogarną drogę. Mam taką nadzieję. No i tak, linia tramwajowa idzie tędy, no i... O, tutaj dookoła sobie pięknie zakręci. Zniszczy przy tym przy okazji kilka domów mieszkalnych oraz usługowych, ale to jest, yy, ale to jest na plus. Dlatego, że no, trzeba zrobić miejsce dla nowej konkurencji. Niestety takie życie jest. Przepraszam, ale żyjemy w świecie kapitalizmu. No i tak się żyje. I teraz tak, to jest jeden, jedna pętla. To jest druga pętla tramwajowa. Okej. Tu jest jeszcze jedna teoretyczna pętla na przyszłość. I tędy w sumie mogę, no tędy, tędy mogę poprowadzić, proszę państwa, linię tramwajową. A może i tędy? Gdzie ja chcę poprowadzić linię tramwajową? Uuu, wygląda na to, że tutaj jest bardzo fajny trakt. Tutaj mamy wylotówkę, więc w sumie to ja mogę wylotówką przeprowadzić od tędy wprost. Tak, myślę, że tak zrobię. Co tak dużo ludzi mi ucieka mia- z miasta? Co, czy to tylko dlatego, że ja zburzyłem wam połowę domów mieszkalnych? Czy to dlatego uciekacie? Jeśli tak, to bardzo dobrze. To znaczy, że nie jesteście jeszcze aż tacy głupi. Tylko tutaj się mały problem pojawia, mianowicie tramwaje i autobusy nie mogą mieć przystanków w tych samych miejscach. O, wiem. Przeprowadzę linię tramwajową tędy. Mam nadzieję, że nasi robotnicy będą się cieszyć z tego, że poza fabrykami będą im hałasować również linie tramwajowe. Dobra, jak się ma sprawa z naszymi liniami tramwajowymi? No, wyświetlać mi odpowiedni ten. A ty się usuń, proszę. Chwila.
No więc tak, jeśli chodzi o linie tramwajowe, to... Mm, nie jestem w pełni zadowolony z tego, jak wyszedł upgrade. No tak, tu mamy jedną pętlę, która nie wiadomo dokąd może prowadzić. Tu mamy drugą pętlę, która ani trochę nie będzie, która no w sumie teoretycznie może iść przez środek miasta. Tylko żebym chciał, żeby ta pętla prowadziła na drugi koniec miasta, czyli w tym wypadku, no, do Leśnicy. No więc co mogę powiedzieć? No przykro mi, ale wasze domy są znowu zbyt blisko głównej drogi. Do widzenia państwu. No, mamy połączenie stąd dotąd i z tej pętli na robotnicz... na właśnie, no, pętlę robotniczą, która już w tym momencie jest przepełniona. Nieładnie. Nieładnie. Tyt, tyt, tyt. No i wspaniale, nasze linie tramwajowe zostały ustawione. Teraz, proszę Państwa, największe wyzwanie. Wcisnąć te durne przystanki, tak. Żeby nie były... Żeby nie przeszkadzały one autobusom, dlatego, że ta gra ma to do siebie, że nie można ustawiać przystanków autobusowych i, i tramwajowych w tym samym miejscu. One muszą być osobno. Więc teraz będę mieć duże wyzwanie z tym, ale widzę, że jest problem ze śmieciami, więc ja jeszcze pozwolę sobie nabudować trochę zakładów przetwórczych, że tak to nazwę. Dobra, pierwsza linia tramwajowa zaczyna swój bieg w tej oto na tej oto pętli. Leci tędy środkiem miasta, wykręca tutaj na południe, potem leci przez most i kończy na Robotniczej tutaj. Kolejna linia tramwajowa zacznie dokładnie w tym samym miejscu, ale pójdzie nieco w inną stronę. Ja tutaj czegoś nie ogarniam. Niby mi pokazuje, że tutaj mogę zrobić przystanek, ale jak chcę tutaj skręcić, to, to leci tutaj naokoło. Dziwne. Okej, ja tutaj chyba użyłem jakichś Podejrzanych torów tramwajowych. I z jakiegoś powodu tramwaj mi tak wykręca, wykoleja się wręcz. Żeby to był Wrocław do tego stopnia, że nawet, że nawet podczas planowania drogi tramwajowej już można tutaj zaznaczyć miejsce wykolejenia? Mam nadzieję, że nie. Dobra, druga trasa gotowa. Zaczyna się tutaj, leci tędy, zatrzymuje się przed naszym wielkim parkiem. Leci tędy przez ten podejrzany zakręt. Jest to podejrzane miejsce, przez most. Tutaj leci wzdłuż głównej drogi, wykręca tutaj główną drogą. Leci tutaj cen- centrum. Zatrzymuje się tutaj przed szkołą. I leci na Leśnicę. Teraz by się przydała jakaś taka, że tak powiem, droga ogólna. Więc już się tym zajmuję. Aha, to ma sens. Tutaj można tędy wyjechać, co nie? Tutaj zacznę to... Co to znaczy? Proszę pana, tutaj są definitywnie tory tramwajowe, ale z jakiegoś powodu nie mogę tutaj wykręcić. Co mam z tym zrobić faktem? Czy oczekujecie, że ja tutaj odwrócę kierunek? I co? Chwila, ze złej strony to zrobię. O cię panie, o cię panie, co tutaj się dzieje? Okej, czy teraz ta droga może zawrócić normalnie? Tak, nareszcie. Najwyższa pora, więc tak, ta droga tramwajowa leci. Chwila, to jest jedno. Tak. Zaczyna trasę tutaj, będzie lecieć tędy. Tutaj będzie chyba gdzieś przystanek. O, niech będzie tutaj. Następnie tutaj. Teraz centrum leci. Prądu brakuje. Super. Super, prądu brakuje. Okej. Wieża słoneczna. Ciekawe jak to działa. Jakim cudem aż tyle... Takie za, aż tak zapotrzebowanie na prąd wzrosło? Ludzie, ludzie.
Ja na pewno to nie chcę, żeby to tak wystawało tak podejrzanie. Więc poprowadzę drogę na polach ropy naftowej i tak, won. I to sobie tutaj postawię. I dla pewności, co by tutaj dać? O, kolejną wytwórnię elektryczności, czyli spalarnię śmieci, bo jak wiadomo, śmieci są najlepszym paliwem napędowym na świecie. Okej, skoro to już zostało wyjaśnione, to ja wrócę do projektowania trasy tramwajowej. Na czym skończyłem? A tak. No i okej, mamy nasze linie tramwajowe. O, zastanówmy się. Tu jest jeszcze jedna trasa, którą mogę wykorzystać. Tylko jak ona by szła? Yy. Okej, chyba już widzę, jak mogę to puścić. Więc tak, zacznie tutaj, przeleci tędy przez środek miasta, potem tą główną drogą. Wykręci tutaj jakoś tędy, I guess. Dobra, może to coś pomoże. O, tak, tak jak myślałem, rozwiał się. Okej, a tramwaje zero, zero, zero. Hmm. Poczekam jeszcze trochę. Jestem pewien, że w końcu one się zapełnią jakoś. Uuu, uu, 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 ale korek, ale korek. To tak nie powinno wyglądać. W centrum nie powinno być takich korków. Ludzie. Ludzie, to jest złe, to jest złe. Jak ja to beznadziejnie zaprojektowałem. A więc wydaje mi się, że tym oto akcentem skończę ten odcinek. Tramwaje. Oj, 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 są w strasznym korku teraz. Strasznie zakorkowane. Eee, spróbuję się tym zająć pomiędzy odcinkami. Jakoś te drogi ponaprawiam, bo to jest tak naprawdę kwestia dróg oraz publicznego transportu, który wchodzi w interakcję z nimi. Tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Adios. Cześć. Bye bye.